Cześć wszystkim, dzień dobry, witam Was serdecznie w nowym filmiku, w którym zaprezentuję Wam moich dziesięciu ulubieńców ze sklepu Action. Nie ukrywam, że gdy nagrywałam pierwszą część, byłam przekonana, że nagram drugą, natomiast nie spodziewałam się aż czwartej części i co najlepsze, prawdopodobnie nagram dla Was jeszcze piątą część z tej serii, ponieważ mam do pokazania jeszcze fajne produkty, więc jeżeli jesteście zainteresowane takim filmikiem, to zostawcie łapkę w górę, wtedy będę wiedziała, że chcecie taki filmik obejrzeć. Ale dzisiaj pokażę Wam kolejne fantastyczne produkty, które są tanie, dobre i musicie się o nich dowiedzieć, więc rozsiądźcie się wygodnie, weźcie sobie kawkę albo herbatkę, a ja Wam pokażę kolejnych ulubieńców ze sklepu Action. Zapraszam do oglądania. Zacznę od produktu, który bardzo pozytywnie mnie zaskoczył, ponieważ nie miałam dużych oczekiwań wobec tego pojemnika. To jest pojemnik, który idealnie nada się do zabrania ze sobą jedzenia do pracy. Możecie tutaj przechowywać swoją owsiankę, sałatkę, e, możecie również sobie tutaj nalać ulubioną zupę. Tutaj na górze macie również pojemniczek, który świetnie sprawdzi się na przykład na grzanki do sałatki albo właśnie do zupy. Możecie też sobie tutaj wrzucić Waszą ulubioną granolę. O, tak to <laughs> wygląda dokładnie w środku. I ja nie ukrywam, że nie miałam ogromnych oczekiwań wobec tego produktu, ponieważ on kosztuje około trzynaście złotych, więc bałam się, że niestety ten pojemnik będzie przeciekał. Natomiast, jeżeli słyszycie dobrze, to mam tutaj wodę i absolutnie nie musicie się martwić, ponieważ ten pojemnik kompletnie nie przecieka, co naprawdę bardzo pozytywnie mnie zaskoczyło. Ja również zrobiłam sobie taki test, ponieważ nalałam do tego pojemnika wodę i po prostu odkręciłam tą górną warstwę, przewróciłam go do góry nogami i tak zostawiłam na blacie kuchennym, ponieważ byłam bardzo ciekawa, czy przez noc przecieknie. I słuchajcie, nie przeciekł, więc jeżeli szukacie dobrego pojemnika, który na pewno nie pobrudzi Wam torebki od środka, to to jest zdecydowanie rzecz dla Was. On oczywiście występuje jeszcze w innych wersjach kolorystycznych. Ja rzecz jasna postawiłam na różową, dla mojego męża mam szarą. Tutaj dodatkowo macie w komplecie łyżeczkę i jest to naprawdę fantastyczna rzecz, którą warto mieć w swoim domu. Ja polecam, myślę, że też będziecie zachwycone. Druga rzecz z Action, którą polecam, znajduje się niedaleko tego różowego pojemniczka, a jest to taki wiszący kosz. I umówmy się, rzecz jasna, to nie jest rzecz niezbędna, natomiast jest to rzecz, która zdecydowanie ułatwi Wam życie. To jest taki kosz, który wieszamy na swoją szafkę kuchenną, już pod naszym blatem i w momencie, kiedy gotujecie, kiedy macie bardzo dużo warzyw do obrania, naprawdę ten kosz jest ogromnym ułatwieniem. Wrzucacie sobie tutaj wszystko i po skończonym gotowaniu wyrzucacie resztę do kosza. Tak jak mówię, nie jest to rzecz niezbędna, ale jest to fajne ułatwienie w gotowaniu. Za taki kosz zapłacicie niecałe siedem złotych. Możecie go dorwać również w szarej oraz czarnej wersji kolorystycznej. Rzecz jasna, ja zdecydowałam się na moją ulubioną biel. Jest to naprawdę bardzo fajny gadżet, który warto mieć w swoim domu. Skoro jesteśmy na dziale kuchennym, to nie mogę pominąć mojego kolejnego ulubieńca, a jest to taka blaszka, a w sumie foremka do pizzy. Zapłacicie za nią niecałe osiemnaście złotych i jest ona dostępna w normalnej, regularnej kolekcji Action.
Ja uwielbiam pizzę wypieczoną na tej foremce. Ten spód jest tak fajnie przypieczony i zawsze pizza dzięki tej blaszce wychodzi perfekcyjnie. Ja w jednym z filmików pokazywałam Wam mój przepis na taką idealną domową pizzę, którą uwierzcie mi, każdy się zachwyca. I to jest właśnie jeden z sekretów dobrej domowej pizzy, czyli foremka z dziurkami. Ja wiem, że wiele osób wypieka również pizzę na kamieniu, natomiast ja jestem ogromną fanką tej foremki. Polecam Wam zakupić, myślę, że na pewno się nie zawiedziecie. Pozostajemy jeszcze w tematyce kuchni, ponieważ chcę Wam zaprezentować ręczniczki kuchenne. Tutaj mam na razie jeden z moich nowszych egzemplarzy. Ja w jednym z filmików z tej serii opowiadałam Wam o ręcznikach łazienkowych, które są naprawdę świetne jakościowo, a ich cena jest niska. Więc jeżeli jeszcze tego filmiku nie widziałyście, to serdecznie zapraszam do nadrobienia zaległości. Ale wracając do tematu tych ręczniczków kuchennych, polecam Wam szczególnie te wykonane z troszeczkę grubszego materiału. To są ręczniki bawełniane i one bardzo dobrze absorbują wodę. Nie niszczą się bardzo mocno w praniu. Oczywiście ja i tak co jakiś czas wymieniam sobie takie ręczniki, ale te z Action zdecydowanie są godne uwagi. Za taki jeden ręczniczek zapłacicie bodajże sześć siedem złotych, więc cena jest naprawdę niska, a jakość jest fenomenalna, więc polecam Wam serdecznie. W Action można kupić również takie wielopaki i one są wykonane z troszeczkę cieńszego materiału. Ich szczerze mówiąc nie polecam, ponieważ nie są tak dobre jakościowo. Czasami zostawiają takie kłaczki na naczyniach, więc ich nie polecam, ale te bawełniane polecam z całego serca. Skoro mówimy już o kuchni i o gotowaniu, to muszę również wspomnieć o sprzątaniu, a z tej kategorii mam nowego ulubieńca. Jest to taki płyn czyszczący marki Fabulosa. Z tej serii, z tej marki możecie znaleźć bardzo dużo wersji zapachowych. Ja akurat upodobałam sobie tą różową wersję, która pachnie po prostu wspaniale. Jeżeli oglądacie mnie na bieżąco, to znacie mnie doskonale i wiecie, że ja uwielbiam, jak w domu pięknie pachnie. U mnie zawsze jest rozpalona jakaś świeczka, są wystawione jakieś patyczki zapachowe i również jeżeli chodzi o chemię domową, to musi ona <laughs> bardzo ładnie pachnieć i w przypadku tego produktu tak też jest. On zostawia cudowny zapach po wysprzątaniu. Raczej używam go do takich codziennych porządków, na przykład właśnie do przetarcia blatów kuchennych po gotowaniu, albo na przykład do wytarcia kurzy z szafy. Nie stosowałam tego produktu do zadań specjalnych, ponieważ mam w tym zakresie innych ulubieńców, natomiast jest to rzecz, którą polecam Wam serdecznie, ponieważ po wysprzątaniu domu unosi się cudowny zapach. Akurat ten pachnie jak takie eleganckie, słodko-owocowe perfumy. Polecam serdecznie. Kosztuje niecałe dziewięć złotych, starcza na długo i na pewno zachwyci Was tak samo jak i mnie. Niezbędna rzecz, którą zawsze muszę mieć w swoim domu, to takie woreczki do prania. W Action są one bardzo tanie. Za dwie sztuki zapłacicie niecałe cztery złote, więc cena jest naprawdę atrakcyjna, a te woreczki zdecydowanie spełniają swoją funkcję, ponieważ w nich możecie prać na przykład bieliznę, Możecie wybrać delikatne ubrania i dzięki nim Wasze ubrania się nie niszczą. Takie woreczki ostatnio widziałam w sklepie Deals i za jedną sztukę trzeba było zapłacić trzy złote, natomiast tak jak mówię, tutaj macie praktycznie w tej samej cenie już dwie sztuki. To jest bardzo fajny gadżet, który uważam, że warto mieć w swoim domu. Wiadomo, jak pralka czasami potrafi niszczyć nasze ubrania, szczególnie te delikatne, więc uważam, że to jest naprawdę niewielka inwestycja, która odmieni Wasze pranie. Skoro mowa o praniu, to oczywiście muszę również wspomnieć o chusteczkach do prania, które zapobiegają farbowaniu ubrań, bo wbrew pozorom nawet ubrania, które pierzecie po raz kolejny, potrafią jeszcze zafarbować. Te chusteczki są tanie i one oczywiście są bardzo łatwe w użytkowaniu. Po prostu przed wsadzeniem brudnych ubrań należy taką jedną chusteczkę umieścić w bębnie pralki. Nakładamy nasze ubrania, dodajemy ulubiony detergent, pierzemy i taką chusteczkę po wypraniu oczywiście wyrzucamy. Jeżeli martwicie się, że ona zostanie w tej pralce, że tam gdzieś wleci i będzie awaria, to bardzo dobry sposób jest taki, aby wrzucić chusteczkę do takiego worka na pranie, dzięki czemu nic się nie stanie. Natomiast ja nigdy nie miałam takiej sytuacji, daję Wam tylko znać, być może akurat którejś z Was taka informacja się przyda. O tym produkcie mówiłam Wam już wszędzie, wspominałam o nim zarówno tutaj na YouTubie, jak i na moim Instagramie, jak i na TikToku i jest to absolutny hit, a jest to taka marmurowa taca, która kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Jest ona dosyć ciężko dostępna, natomiast nie dziwię się, ponieważ takie marmurowe tace, nie ukrywajmy, są o wiele droższe, a nie warto jest przepłacać. Pozwolicie, że ją odłożę, ponieważ jest strasznie ciężka. Jest to rzecz, z której bardzo się cieszę, ponieważ tacę wykorzystuję sobie do dekoracji w moim domu. Ja już bardzo długi czas szukałam takiej tacy, aż w końcu Action wypuściło takie tace w nowej kolekcji. Jest dostępna również taka mniejsza wersja za bodajże osiem złotych, natomiast te większe zdecydowanie lepiej się sprawdzą i myślę, że będą wyglądały pięknie w każdym wnętrzu. Jeżeli chodzi o takie marmurowe rzeczy, to w Action możecie również dorwać takie marmurowe świeczniki. One mają złote wnętrze i wyglądają fantastycznie. Ja uwielbiam Action za to, że można tam wyłapać takie perełki, które naprawdę są świetne jakościowo, są tanie, a wyglądają rewelacyjnie. To jest zdecydowanie jeden z moich najlepszych ulubieńców z tego sklepu. Mam Wam również do pokazania dwóch ulubieńców z zakresu pielęgnacji. Zacznę od gadżetu niezwykle praktycznego, mianowicie jest to maszynka do golenia z dwoma wkładami, która idealnie sprawdzi się w podróży. Tak prezentuje się to po wyjęciu z opakowania. Jak widzicie, mamy plastikowy futerał, a w środku jest golarka, która prezentuje się w ten sposób. Jest mega urocza. Jest to gadżet zdecydowanie potrzebny w podróży, szczególnie jak wybieracie się na jakieś dłuższe wakacje, to zawsze taką golarkę możecie mieć przy sobie. Za cały zestaw płacicie niecałe dziewięć złotych, a dodatkowo tutaj również w tym opakowaniu macie dwa wymienne wkłady, więc cena jest naprawdę atrakcyjna, a jest to rzecz, która zdecydowanie cieszy, która może się przydać i którą warto zawsze przy sobie mieć. Szczerze mówiąc, ta golarka w ogóle jest naprawdę bardzo fajna jakościowo, nie musicie używać jej tylko w podróży, również sprawdzi się przy regularnej pielęgnacji w domu, więc jak najbardziej polecam Wam taki zestaw. Ostatnie produkty, jakie chcę Wam dzisiaj zaprezentować, to maseczki. I ja wiem, że wiele osób boi się pielęgnacji i kolorówki z Action, ale naprawdę nie ma czego, ponieważ tam można znaleźć rewelacyjne produkty i takimi produktami są te maseczki. To są akurat moje dwie ulubione. Pierwsza z nich to maseczka w płachcie z propolisem, druga natomiast jest to maska w płachcie z peptydami. Obie bardzo dobrze mi się sprawdzają. Akurat te maseczki są produkowane w Korei Południowej, a jak wiemy, koreańska pielęgnacja jest na naprawdę dobrym poziomie i tak samo jest z tymi maseczkami. Są naprawdę świetne, mają spoko składy i przede wszystkim widać po ich użytkowaniu efekty. Zdecydowanie polecam zakupić chociaż jedną maseczkę, zrobić sobie relaksujący wieczór i myślę, że te maseczki na pewno Wam się sprawdzą. Tymczasem, kochane, to wszystko w dzisiejszym filmiku. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy używałyście tych produktów, czy je znacie. Być może widzicie je po raz pierwszy. Czekam na Wasze komentarze, jestem bardzo ciekawa Waszej opinii. Oczywiście, jeżeli cokolwiek z tych rzeczy miałyście, to również napiszcie, jak one Wam się sprawdzały. Dajcie również znać w komentarzu, czy chcecie kolejną część top dziesięć produktów z Action, a tymczasem to wszystko w dzisiejszym filmiku. Dziękuję Wam z całego serca za oglądanie i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Pa!